Cześć ekipo. Dzisiaj pogadam o czymś, co dla wielu graczy free-to-play w State of Survival może być prawdziwym wyzwaniem. A mianowicie chodzi o zdobywanie kluczy do toreb w wydarzeniu Blissful Bags. Jeżeli kiedykolwiek graliście to wydarzenie bez wydawania prawdziwej kasy, to wiecie, że zdobycie wystarczającej liczby kluczy potrafi być e, frustrujące w najlepszym przypadku. Ale spokojnie, mam dla Was strategię, która pozwoli Wam zmaksymalizować darmowe nagrody i trochę obejść ograniczenia systemu, ale spokojnie, nic tutaj nie jest wbrew e, Terms of Service e, gry. Dlaczego Blissful Bags dla free-to-play to problem? Wydarzenie Szczęśliwe Torby daje możliwość wyboru fajnych nagród. Mamy plazmę, mamy fragmenty pojazdów, behemotów i tak dalej, aż po inne rzadkie, ale też drogie materiały. Brzmi to super, prawda? Problem zaczyna się w momencie, kiedy patrzymy na wymagania. Nawet najniższy poziom torby wymaga aż sześciu kluczy, aby móc ją w ogóle otworzyć. A z samej przepustki wydarzenia, czyli z tego pasa, można zdobyć tylko od jednego do trzech kluczy. To oznacza, że gracze free-to-play nie są w stanie w jednym wydarzeniu zebrać wymaganych sześciu kluczy. No, rozumie się to samo przez się. Więc w efekcie wiele osób odpuszcza w ogóle to wydarzenie, no bo nie ma sensu zbierać nagród, których i tak nie da się odblokować. Ale mam na to sposób, na obejście tego problemu. Można się oczywiście irytować, ale można podejść do tego też sprytnie, oglądając to wideo. Klucz w tym wydarzeniu leży w planowaniu na dwa wydarzenia. To znaczy, w pierwszym wydarzeniu Blissful Bags, które grasz, w pierwszej kolejności osiągamy poziom dwudziesty pierwszy, bo to odblokowuje nam możliwość odbioru nagród i zebrania tych kluczy, ale tutaj jest bardzo ważna uwaga, nie bierzemy tych nagród, zostawiamy je. Cierpliwość się opłaci. Krok drugi, powtórzę, to jest to samo co krok pierwszy, ale to jest bardzo ważne i chciałbym, żebyście się na tym skupili. Podczas pierwszego wydarzenia Blissful Bags robimy zadania codzienne, zdobywamy dwudziesty pierwszy poziom, mamy odblokowane te klucze z przepustki, tam są maksymalnie trzy i nie odbieramy tych kluczy. Możemy sobie odebrać inne nagrody, te przyspieszenia, te biokapsle, ok. Nie dotykamy kluczy. Pozwól, żeby nagrody trafiły do Reward Stash w, w twojej osadzie. One trafią tam po zakończeniu wydarzenia. Spokojnie, one się nie zutylizują.
Ta skrytka na nagrody to takie magazynowanie nagród na później. W momencie, kiedy pojawi się kolejne wydarzenie Blissful Bags, ponownie robimy całą tą codzienną, kilkudniową aktywność i odbieramy i zbieramy trzy klucze. I teraz magia. Trzy klucze z poprzedniego wydarzenia, które były przechowywane w Reward Stash, mamy w prawym górnym rogu. Odbierając nagrody za wykonywanie zadań, mamy kolejne trzy klucze z aktualnego wydarzenia, czyli razem sześć kluczy. I bum, możemy od razu otworzyć nagrodę z torbami. Co możemy wybrać z torby? No, nie mamy tutaj za dużego wyboru, ale jest tutaj coś, co na pewno przyda się graczom free to play. Mamy tutaj plazmę, trzysta sztuk, więc nie mało, to jest świetne do rozwoju budynków na wyższych poziomach, zwłaszcza teraz po wejściu P osiemnaście. Mamy tutaj fragmenty pojazdów dla tych, którzy chcą ulepszyć swoje cacka albo dojść i rozbudować swojego mecha. No i inne materiały lub bosty, jeżeli akurat Ci tego brakuje. To są akurat te dwa, które wymieniłem. To są te, które ja wymieniam, ponieważ bardzo mi się one przydają. Oczywiście ta metoda, którą tutaj przedstawiłem, nie da Ci najwyższego poziomu torby, ale pozwala graczom free to play wreszcie korzystać z nagród, które normalnie byłyby poza ich zasięgiem. Warto to zrobić z trzech powodów. Po pierwsze, zero wydatków. Wszystko bazuje na tym, co daje Ci gra. Po drugie, stały progres. Co dwa wydarzenia masz gwarantowaną nagrodę. I po trzecie, kontrola wyboru. Tą gwarantowaną nagrodę wybierasz sobie sam. Nie jesteś zdany na losowość, tylko wybierasz sobie to, co aktualnie potrzebujesz. A więc pułapki umysłu, których trzeba unikać, bo to zazwyczaj siedzi w naszej głowie, albo robimy coś mechanicznie. Nie odbieraj kluczy od razu. Najlepszym sposobem jest nieodbieranie w ogóle tych nagród podczas pierwszego wydarzenia Blissful Bags, żeby tam nie korciło. Po drugie, pilnujemy tego, aby zdobyć ten dwudziesty pierwszy poziom, bo inaczej to się nam posypie, inaczej ten plan nie zadziała. No i po trzecie, pilnujemy czasu wydarzenia. A więc w pierwszym wydarzeniu zbierasz klucze, nie odbierasz kluczy. Nagrody wracają do skrzynki z nagrodami. Drugie wydarzenie, zbierasz klucze, masz sześć. Wybierasz nagrodę i otwierasz torbę. Powtarzasz ten cykl i powoli budujesz zapas darmowych nagród. To taka moja rada, bo to jest troszeczkę tak jak w życiu. Kto potrafi czekać, ten zyskuje więcej. W State of Survival cierpliwość to jedna z lepszych walut dla graczy free to play. Jeżeli ten poradnik był dla Ciebie pomocny, naciśnij lajka, zasubskrybuj, skomentuj. Napisz, jakie nagrody Ty najczęściej wybierasz z torby Blissful Bags. Jeżeli macie jeszcze lepsze sposoby na darmowe klucze, chętnie przetestuję. Zapraszam do komentarzy. Tymczasem trzymajcie się, cześć.